Yeah, and I think I got one.
Cześć, z tej strony Nikola. Dzisiaj jestem w parku i tak całkowicie na spontanie chciałabym nagrać dla Was film, czyli nasza metoda na pięć. E, przygotowałam dla Was materiał, tutaj mam pomoc, żeby móc wiedzieć, o czym dzisiaj będziemy mówić. Oczywiście mam to zapisane w głowie, no ale taka pomoc ekstra. Mam ze sobą tablicę, jesteśmy dzisiaj w parku, więc możliwe, że będziemy tutaj słyszeć głos ludzi, którzy podążają obok ścieżką, ale wydaje mi się, że dobrze mnie słyszycie. E, a więc zaczynamy. Pierwsze słowo na dziś to zitten. Ja wszystko zapiszę i zaraz Wam pokażę. Zitten. To oznacza siedzieć. Pokażemy teraz przykład w zdaniu. A więc ik zit op de bank. Ik zit op de bank. O co chodzi? Ja siedzę na ławce. Akurat też taka sytuacja jest teraz, że właśnie siedzę na tej ławce, więc ławce takiej kamiennej trochę, no ale ławce w parku. Więc piszemy to ik zit op de bank. Kiedy możesz jeszcze użyć czasownika zitten? Nie tylko jak siedzisz, ale jak coś się gdzieś znajduje. Więc podam Wam teraz przykład, a mianowicie, no może być. Mam taki przykład. Mijn agenda zit in de tas. To znaczy, że moja agenda, czyli ten taki kalendarz, siedzi, ale nie, że on siedzi gdzieś, tylko się gdzieś znajduje. In de tas, w torbie. Moja agenda znajduje się w torbie, tak? Jeszcze raz. Mijn e, agenda zit in de tas. Ok, lecimy na kolejny wyraz. Kolejne słowo na dziś to mogen. Czasownik, który znaczy po prostu móc. Używamy go chyba najczęściej w dwóch sytuacjach i zaraz Wam powiem w jakich. A mianowicie, pierwsza sytuacja to jeśli dostajesz pozwolenie, czyli tak zwany toestemming. Jeśli dostałeś od kogoś pozwolenie na coś, to używasz czasownika mogen, bo wtedy możesz coś, bo dostałeś pozwolenie. A więc teraz podajmy e, przykład. Zij mag met vakantie naar Polen. Jeśli dostałeś pozwolenie, czy dostałaś pozwolenie w pracy na wakacje, tak, to znaczy, że możesz jechać na wakacje. A wybierasz sobie już kraj, jaki chcesz, tak, czy co to tam będzie. Czyli zij mag met vakantie naar Polen oznacza, że ona może jechać na wakacje do Polski. Ok. I druga sytuacja, w której używasz czasownika mogen, to wtedy, kiedy kogoś uważasz za miłego na przykład i mówisz ik mag je wel.
Albo nie, zrobimy ik mag haar wel. Of ik mag haar niet. To jest przeczenie do pierwszego zdania, czyli w pierwszym jest, że tak, a w drugim, że nie. I tu podkreślasz wel en niet. Ik mag haar niet. To znaczy, że byłeś w grupie, w towarzystwie osób i mówisz na przykład do twojej koleżanki ik mag haar niet. Oznacza to, że po prostu nie za bardzo przepadasz za tą osobą, że nie lubisz jej za bardzo. Ok? Jeśli powiesz ik mag haar wel, dan is het wel uh, ok. To znaczy, że ją lubisz. Nie? Ok. Idziemy do kolejnego słowa. Kolejne słowo to kunnen. Jest takim troszeczkę, że tak powiem, niebezpiecznym czasownikiem, często mylony z mogen. Dlaczego? Bo mogen to jest móc, a kunnen jest móc umieć potrafić. A więc poda- podajmy teraz przykład, w którym użyjemy kunnen. A na przykład, jeśli coś potrafisz robić, bo jesteś wyuczony w tym kierunku, e, bądź zrobisz jakiś kurs, załóżmy, czy to nie chodzi tylko o kurs szkoły, cokolwiek. Jeśli po prostu potrafisz coś robić mega dobrze, więc mówisz ik kan goed zwemmen. Po prostu masz przyswojoną wiedzę na ten temat, wiesz, jak to robisz i wtedy tutaj mam taki przykład, ik kan goed zwemmen, bo jeśli potrafię bardzo dobrze pływać, no to po prostu kunnen. Ja? Czy mam jeszcze jakiś przykład dla Was tutaj? Nie. Dobra. Moeten to po prostu, czyli coś takiego. Moeten. O E czytamy jako U, więc moeten. Moeten. Moeten oznacza musieć. I co najczęściej musimy robić? Podam dwa przykłady. <laughs> Każdy to musi codziennie zrobić. A więc ik moet werken. Muszę pracować. Ik moet eten. Czyli muszę jeść. Tak? Bardzo prosty przykład. I teraz podajmy jeszcze jeden czasownik na dzisiaj. W sumie takie czasowniki powybierałam dla Was. Willen. Willen. <laughs> Jakie L. <laughs> Zrobiłam ogonki ekstra. Ale o co chodzi? Czasownik willen oznacza chcieć. A więc, jeśli czegoś chcemy, napiszę go jeszcze raz dokładniej. Ok. E, no co chcemy? Ik wil e, eten. Of ik wil slapen.
Ja chcę jeść. Ik wil eten. Ik wil slapen. Chcę jeszcze zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy i. I nie czytamy tego e, jako krótkie i. To jest takie bardziej pod y, bo w holenderskim i, przepraszam, napiszę to na drugą stronę, będzie mi łatwiej. Taka kombinacja samogłoski i i e, to jest nasze i. Tak? Więc tu czytamy willen, willen. Ik, ik wil eten. Ik wil slapen. Ja? To by było na tyle, a teraz dla Was coś ciekawego jeszcze. Ja Wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas i tot ziens. Oznacza to do widzenia. Hej, doeg!
Yeah, and I think I got one.